Kiedy w końcu będzie dobrze, pomiędzy nami czas najwyższy. Skończyć z podziałami, każdy ponad każdym na czele z politykami, co nas niszczy. Robimy to sami.
Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim skromnym studiu. Na początek chciałbym Was poinformować, że moje ferie się skończyły. <clears throat> Wyjechałem w trasę i zobaczcie, co mam. Już nie piwko, tylko mleczko. <clears throat> Jak niektórzy zauważyli, to w filmiku z siarą popijałem właśnie w takim flakoniku piweczko. Kto nie widział filmiku, to link się tutaj zaraz pojawi. O. Kuźwa, jak to jest, że inni youtuberzy robią tak i się kuźwa pojawia, a mi się nigdy nie chce pojawić. Ile bym nie próbował, prób robił. W każdym razie popijałem sobie u Siary w tym dzbanuszku piweczko i powiem wam tak, tak mi się to spodobało. Naprawdę jest fajne, wygodne. Ekstra. Że na koniec wyjazdu zapytałem się Siary, czy mi da ten dzbanusek, żebym sobie po prostu go wziął na pamiątkę w trasę. Oczywiście zgodził się i powiedział: Misza, ja w ogóle nie rozumiem, czemu ty z tego pijesz. Przecież to jest moja nocna kaczuszka. Słuchajcie. Oddał mi coś swojego, prawda? Jakieś takie swoje zwierzątko. I teraz to jest moja dzienna kaczuszka, bo ja w czasie dnia z tego piję. <clears throat> Siara, to nawet jak zwierzątko nie wygląda, ale dzięki, naprawdę. Nocna kaczuszka. Czyż on nie jest słodki? Ten mój kolega Siara. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Ponad każdym na czele z politykami, co nas niszczy. Robimy to sami. Kraj tak katolicki.